Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Francja to największe państwo Unii Europejskiej i chociaż wszystko wskazuje na to, że lata swojej imperialnej świetności no ma już daleko za sobą, no to jednak jest i pozostanie siłą, z którą każdy na kontynencie musi się liczyć. Siłą, która będzie miała wielki wpływ na przyszłość Europy. Prezydent Francji Emmanuel Macron należy do tych polityków, którzy bardzo lubią opowiadać o swojej, o swoich wizjach przyszłości, wizjach polityki również zagranicznej. To zresztą bardzo kontrastuje z Niemcami, którzy, zauważcie, zawsze lubią trzymać kartę jednak bardzo blisko siebie. Skoro jednak danych na temat wizji, francuskiej wizji Europy, wizji przyszłości Europy z punktu widzenia Paryża mamy tak wiele dzięki rozgadanemu prezydentowi, postanowiłem zebrać te informacje w jednym kompaktowym materiale. Jaka jest zatem wizja przyszłości Europy widziana z perspektywy Paryża? Zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do Macrona, teraźniejszości i przyszłości, warto chociaż skrótowo zarysować historię, w jakim momencie dziejowym znajduje się dzisiaj Francja, bo bez tego kontekstu historycznego wydaje mi się trudno zrozumieć tak wielkie ambicje Francji. Jak doskonale wiemy, fundamentem dzisiejszej Francji jest niezdobyta przez Rzymian wioska Galów, którzy dysponowali przełomowym napojem wyskokowym. No dobra, może nie o taki kontekst historyczny mi chodzi i zresztą nie chcę zbytnio zagłębiać się w historię, bo wiem, że potrafię utonąć w dygresjach, a naprawdę nie chcę się cofać do kapetyngów. Więc kontekst historyczny bardzo krótko. Francja należała do tych państw europejskich, które najbardziej wymiernie skorzystały na odkryciach geograficznych. Doskonałe usytuowanie geograficzne, otwarcie na Atlantyk, możliwość eksploatowania nowych ziem. To doprowadziło do tego, że Francja stworzyła imperium o prawdziwie globalnym zasięgu, a jednocześnie ze względu na swoją skalę na kontynencie przez długie stulecia była wiodącą siłą również w Europie, szczególnie wówczas, gdy rozbite, podzielone były Niemcy. Ameryka Północna czy Południowa, Afryka, Azja czy Bliski Wschód, nieważne jakiego kontynentu dotkniemy na globusie, gdzieś w pobliżu znajduje się była posiadłość kolonialna Francji. Rozległość tych posiadłości szła w parze z siłą Paryża na kontynencie. W wielkim skrócie Francja wcale nie tak dawno była mocarstwem zdolnym do współkształtowania losów nie tylko Europy, ale całego globu. No właśnie, ale czas przeszły nie był tutaj użyty bez powodu, ponieważ europejskie imperia kolonialne utraciły swoje najważniejsze posiadłości. Zresztą te posiadłości nierzadko są dziś częścią innych potężnych państw i tak Quebec jest częścią Kanady, Louisiana jest częścią Stanów Zjednoczonych. Ten motyw, który często pojawia się na kanale, czyli generalny spadek znaczenia Europy w porównaniu do regionów, nad którymi do niedawna europejskie państwa dominowały, to przecież również efekt erozji europejskich imperiów kolonialnych. Dziś Francja nie ma żadnych szans na pełnienie roli globalnego imperium. Te czasy bezpowrotnie minęły.
Co więcej, nawet w Europie znaczenie Francji relatywnie spadło, ponieważ trzydzieści lat temu ponownie zjednoczyły się Niemcy, które gospodarczo i politycznie przerastają sąsiada. Zresztą ta różnica gospodarcza na korzyść Niemiec stale się poszerza. Francja stoi też przed wielkimi wyzwaniami związanymi z rozchwianym porządkiem społecznym i koniecznością trudnych reform gospodarczych. Ale wszystko to nie zmienia faktu, że mamy do czynienia z potężnym, bogatym i wielkim europejskim państwem, które obok Niemiec ma największy wpływ na europejskie realia. Francja, wiedząc o tym, że sama będzie zbyt słaba, by kształtować porządek międzynarodowy, bo każde europejskie państwo będzie zbyt słabe, prze do tego, by miejsce przy stole miała przynajmniej Europa jako całość. Bo wtedy w związku z pozycją Francji w Europie, ta pośrednio będzie mogła utrzymać wysoki status globalnie. Francuskiej wizji przyszłości Europy można bardzo wiele zarzucić. Bujanie w obłokach, oderwanie zupełne od realiów, hipokryzję czy nacjonalizm ukryty pod europejskimi hasłami. Ale sądzę, że czasami po prostu warto poznać czyjś punkt widzenia, szczególnie gdy płynie on z państwa tak istotnego dla losów Europy. Pozwólcie zatem, że teraz postaram się odtworzyć obraz przyszłości Europy widziany z perspektywy Paryża i zaznaczam, że to nie są absolutnie moje pomysły, moje poglądy, a jedynie właśnie odtworzenie wizji prezydenta Francji na podstawie jego licznych wypowiedzi. Czasami zaszyję tam ukryty cytat bezpośredni z Macrona. Wszystkie oczywiście źródła, linki do, do wszystkich jego wypowiedzi, na których oparłem tę wizję, znajdziecie jak zawsze w opisie filmu. Europa musi uzyskać strategiczną niezależność, a jedynym sposobem na osiągnięcie tego celu jest zacieśnianie współpracy w ramach Unii Europejskiej i wzmacnianie instytucji europejskich. Nie chodzi o to, by całkowicie rezygnować z tego czynnika narodowego, bo to na tym poziomie realizuje się w dużej mierze demokracja. Chodzi po prostu o to, że na poziomie państw narodowych jesteśmy zbyt słabi, mamy zbyt małe znaczenie, by poradzić sobie z nadchodzącymi wyzwaniami. Jedynie działając wspólnie jesteśmy w stanie sprostać wyzwaniom, jakie czekają już na horyzoncie. I nie da się pominąć tego faktu, nie da się pozostać wyłącznie na poziomie państw narodowych i luźnego związku na europejskim kontynencie. By osiągnąć strategiczną niezależność, niezbędne jest niedopuszczenie do tego, by ład międzynarodowy opierał się wyłącznie na woli Stanów Zjednoczonych, bądź też był wypadkową przeciągania liny między Amerykanami a Chińczykami. Potrzebny nam jest multilateralizm, tworzenie formatów kooperacji, których celem jest załatwianie konkretnych problemów, wspieranie organizacji międzynarodowych tak, by Europa mogła zabierać głos w ważnych sprawach dla całego świata. Aby być podmiotem niezależnym, Europa musi sama dbać o swoje bezpieczeństwo, nie może polegać wyłącznie na Amerykanach i zresztą takie stanowisko jest zbieżne z interesami Stanów Zjednoczonych. Amerykanie mają rację, że narzekają na Europę w kwestii polityki obronnej. Dostęp do amerykańskiego parasola obronnego rozleniwił stary kontynent, ale jednocześnie sprawił, że staliśmy się od U S A całkowicie zależni.
Sytuacja, w której amerykańscy żołnierze są zaangażowani w Europie na taką skalę, jest nie do utrzymania. Związku Radzieckiego już nie ma. Amerykanie nie mają w dłuższej perspektywie interesu, by utrzymywać zaangażowanie na taką skalę. Zresztą Amerykanie mają teraz swoje zmartwienia na Pacyfiku i zawsze mogą wycofać się z Europy dla potrzeb polityki wewnętrznej. No i co wtedy? Nie ma znaczącego podmiotu politycznego, który nie potrafiłby sam zadbać o bezpieczeństwo swoich obywateli i Europa musi wreszcie do tego dojrzeć. Europa, która wreszcie intensywnie zajmuje się swoim własnym bezpieczeństwem, to jednocześnie Europa, która potrafi oddziaływać na swoje bezpośrednie otoczenie. Działając w porozumieniu z U S A, możemy w ten sposób odciążać Waszyngton. Nie musi być tak, że Amerykanie muszą być wszędzie obecni, bo bez Amerykanów niczego nie da się zrobić. Jeśli tylko w Europie zbudujemy do tego własne możliwości, a przecież nas na to stać. A jeśli jesteśmy już przy tematyce bezpieczeństwa, to porozmawiajmy o NATO, bo czym to NATO dzisiaj tak naprawdę w ogóle jest? NATO powstało, by bronić się przed Związkiem Radzieckim, ale Związku Radzieckiego już nie ma. Kto zatem jest potencjalnym przeciwnikiem? Jaki jest cel istnienia Sojuszu Północnoatlantyckiego? NATO potrzebuje nowej definicji i nowych politycznych celów, które organizacja miałaby osiągać. Spójrzmy na przykład na Turcję, członka sojuszu. Dwa lata temu Turcja rozpoczęła operację wojskową w północno-wschodniej Syrii bez żadnej koordynacji z NATO, ani z U S A, ani z Francją. Turcy rozpoczęli operację, gdy natowskie wojska były na miejscu. De facto rozpoczęli działania militarne w miejscu, w którym działała koalicja i to w dodatku przeciwko siłom, które wspierała. Wiarygodność NATO, U S A i Francji w regionie po prostu przestała istnieć. Właśnie dlatego prezydent Macron nazwał NATO organizacją ze śmiercią mózgową, no bo co nas łączy? Jaki jest cel? Jakie są zasady funkcjonowania w ramach sojuszu, skoro jeden z jego uczestników może podejmować bez konsultacji działania sprzeczne z celami innych jego członków? W dążeniu do budowy strategicznie niezależnej Europy Francję bardzo irytuje bezczynność czy też nie tak aktywna postawa Berlina. Oczywiście Francuzi nigdy w życiu tego nie przyznają, ale muszą doskonale wiedzieć o tym, że wszystkie plany przyszłości Europy bez Niemiec na pokładzie no, nie mają żadnego sensu. Wiele się mówi o francusko-niemieckim silniku, który ma napędzać Unię Europejską i on czasami działa. Na przykład jeżeli chodzi o Fundusz Odbudowy, no to głównie Francuzi i Niemcy przekonali wszystkie inne państwa Unii Europejskiej do tego, by zgodziły się na proponowane rozwiązania. Ale jednak Niemcy są zdecydowanie bardziej zachowawcze, jeżeli chodzi o swoje dążenia do zmian w ramach struktury Unii Europejskiej. No i to powoduje w Paryżu mały ból głowy.
Albo w sumie nawet nie mały ból głowy. Po prostu ból głowy. Globalnie jedną z najistotniejszych kwestii bez wątpienia jest dziś rosnąca rola Chin i jednocześnie dążenie Stanów Zjednoczonych do powstrzymywania tego wzrostu znaczenia Chin. Europa w całym tym kontekście musi zachować niezależność. Chiny musimy traktować z jednej strony jak partnera, ale z drugiej strony jak systemowego rywala. Nie da się rozwiązać szeregu globalnych problemów bez traktowania Chin po partnersku. Zmiany klimatyczne to najbardziej palący przykład. Jednocześnie Chiny są rywalem, jeśli chodzi o handel, ich chęć do dominacji w regionie Indo-Pacyfiku oraz model państwa czy łamanie praw człowieka. Zdaniem Francji należy całkowicie odrzucić koncept sprzymierzenia się wszyscy kontra Chiny, gdyż takie działanie jest potencjalnie niezwykle konfliktogenne. Taka postawa tylko przyspieszy działania Chin w regionie. Poza tym nie możemy odcinać się od Chin tylko dlatego, że ktoś nam tak każe zrobić. No, z suwerennością nie ma to nic wspólnego. Nie oznacza to jednak, że zachowanie niezależności oznacza zachowanie równego dystansu zarówno do Waszyngtonu, jak i do Pekinu. Stany Zjednoczone nie są dla Europy systemowym rywalem. Mamy ze sobą znacznie więcej wspólnego zarówno pod względem historycznym, kulturowym, jak i pod względem interesów niż z Chińczykami. Kluczowe zatem będzie to, by znaleźć sposób na współpracę z Amerykanami tam, gdzie uznamy to za słuszne, ale by decyzja na temat tego, czy Amerykanów wesprzeć, czy nie, nie była automatyczna. Chodzi o to, by była przemyślanym działaniem nakierowanym na interesy Europy. No i wreszcie Rosja. Francja bardzo konsekwentnie stoi na stanowisku, by nie wykluczać Rosji z politycznej układanki w Europie. Z czego to wynika? Otóż Europa ma wreszcie uzyskiwać możliwości oddziaływania na swoje otoczenie, brać swój los we własne ręce, ale mówimy tutaj głównie o Bliskim Wschodzie czy Północnej Afryce. Na wschodzie Europa powinna rozmawiać z Rosją, bo to jedyny sposób na osiągnięcie stabilności europejskiego projektu na wschodzie. Zdaniem francuskiego prezydenta Rosja jest częścią Europy zarówno pod względem kultury i historii, jak i pod względem geografii. Rozszerzenie granic NATO i Unii nie poszło w parze z osiągnięciem zdolności do zapewnienia stabilności na granicy Unii Europejskiej. Dlatego Rosja jest niezbędna do jej osiągnięcia. Poza tym wykluczenie Rosji z Europy mogłoby wepchnąć ją w łapę Chin. Podsumowując, ze względu na globalne wyzwania potrzebujemy silnej Europy, co oznacza dalsze wzmacnianie instytucji Unii Europejskiej. Oznacza przesuwanie pojęcia suwerenności z poziomu narodowego na poziom ogólnoeuropejski. Nie możemy dać się wciągnąć w konflikt amerykańsko-chiński. Musimy pozostać niezależnym, odrębnym ośrodkiem. Jednocześnie musimy potrafić współpracować z Amerykanami na bardzo wielu polach, nie odcinając całkowicie Chińczyków. Musimy wreszcie potrafić się sami obronić, móc oddziaływać na swoje bezpośrednie otoczenie, no przynajmniej jeżeli chodzi o północną Afrykę czy Bliski Wschód, bo na samym wschodzie tutaj polisą ubezpieczeniową Unii powinna być Rosja, której nie da się odciąć od Europy ze względu na historię i geografię.
Tak w skrócie kształtuje się francuska wizja przyszłości Europy. Oczywiście można by to uzupełnić o kilka kwestii, ale na przykład temu, co dzieje się w Afryce przy udziale Francuzów, no temu warto poświęcić całkiem osobny materiał. Oczywiście całą tę, tę wizję można by poddać krytycznej analizie, ale tym razem chciałbym to tę kwestię oddać w Wasze ręce. Co Wy na ten temat sądzicie? Czy podoba Wam się francuska wizja przyszłości Europy? Czy chcielibyście w takiej Europie żyć? Dajcie znać. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.